Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Hipno. Witamy się ponownie w BlackrockMountain. E, tym razem w Class Challenge'ach, gdyż mamy zaległości, e, nie zdążyłem nagrać wcześniej dwóch challenge'ów e, i możliwe, że najprawdopod- znaczy najprawdopodobniej zrobimy dzisiaj Warriora i Shamana, a w, odcień- w oddzielnym odcinku, e, który również pojawi się e, mniej więcej w podobnym okresie, zrobimy Priesta i Druida. Natomiast może jakoś szybko nam pójdzie czasowo, więc tutaj zobaczymy jeszcze, nie chcę nic obiecywać, nie chcę nic mówić. Dostaniemy za Class Challenge Warriora Axe Flingera, który mnie denerwował podczas starć z bossami, pewnie jeszcze będzie mnie trochę denerwować. Jest to dwa pięć za cztery many, za każdym razem, gdy dostaje obrażenia, zadaj dwa punkty obrażeń twojemu przeciwnikowi. E, uważam, że ta karta ma duży potencjał. Nie jestem szczerze mówiąc pewny, czy będzie dobra, ale ma duży potencjał, jeśli um, będzie to deck taki typowo nastawiony na zabicie przeciwnika. Nie control, a bardziej takie aggro. E, gdyż wyobraźcie sobie na przykład podstawić tego kolesia i na przykład, nie wiem, Whirlwind i jeszcze potem na przykład um, jak on się nazywa ten dwa dwa, co, co zadaje jeden obrażeń i boostuje plus, plus dwa ataku, nie pamiętam, jak on się nazywa. Nie ma znaczenia, tak czy inaczej wiecie, że w Warriorze jest mnóstwo kart, które zadają obrażenia swoim stworom i dzięki temu zyskujemy coś. E, dobra, zobaczmy, jak wygląda to, e, to wyzwanie. Jak widzicie, w ogóle ich nie robiłem, nie widziałem ich nawet, także nie wiem, jak wyglądają. E, wszystko, wszystko na świeżo, na czysto. E, zobaczymy, co nas czeka. Gra, e, jesteśmy przeciwko Gar, Gar, który mnie bardzo denerwował podczas starć z bossem. Um, ok, mamy już Warbota, Axeflingera, Acolyte of Pain. E, same karty, które rzeczywiście coś tam, e, jak widzicie, mm, dostają, e, mają jakieś... O! Cruel Taskmaster, o tą kartę mi chodziło. E, dostają jakieś bonusy za, e, za to, że dostają obrażenia. O, Rampage na przykład. E, bo jak widzicie, Hero Power to oczywiście zada jedno obrażenie wszystkim stworom. Teraz musicie tego nie pamiętać, bo, bo było to, e, było to ostatnimi czasy. Mm.
Battle commencing.
Battle commencing. E, trzeba pamiętać, żeby zabić tych, tych ludków, bo, bo niestety, mm, jeśli pamiętacie dobrze, to, to, to nie fajnie tutaj się kończyło to wszystko, a jak się ich olewało, także, także tutaj warto, warto zwrócić na nie uwagę. Oczywiście to nie jest heroik, także nie jest tak źle. Ja na heroiku miałem ogromny problem, bo tam one, oni zadawali takie obrażenia, że to jest po prostu niebotyczne. Tutaj nie ma takich problemów, także spokojnie. O Jezu, mam nadzieję, że nie stradujesz, bo wolałbym użyć Death Spite'a. Super, idealnie. A na razie zajmiemy się usuwaniem ich, a potem, potem coś wymyślimy innego. Na razie, na razie się zajmiemy tym. Tak, żebyśmy czuli się w miarę bezpiecznie, żeby nie trzeba było się niczym przejmować. W następnej turze już możemy zacząć grać normalnie w miarę, chyba że przyzwie kolejnych. E, nie, nie przyzwał, także nie ma problemu. E, nie ma problemu. I zrobimy teraz tak. O, super, dwa Armorsmithy. Walimy w twarz. Oba giną, my dostajemy sporo armoru. I w następnej turze możemy zagrać Cruel Taskmaster. Dostaniemy kolejny armor, szczerze mówiąc, w następnej turze.
Za to. E, ten armor oczywiście został zbity przez te, przez te stworki, ale e, jak one się nazywają, bo zapomniałem, Firesworn, e, ale to nie ma takiego znaczenia. Nie, kolejni, ale teraz już jak są tylko trzy, już jest później, że tak powiem, w grze, to nie jest tak ciężko sobie z nimi poradzić. Także kurczę, no na razie sobie ich zostawimy, bo oni mają duży tutaj, dużą szansę zmienienia w ogóle tego, jak wygląda ta gra. Jak wi-, wi-, widzimy tutaj, jeśli chodzi o armor, to nie musimy się zbytnio martwić. E, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że pójdzie... Uuu, ten... Mm, kiepsko. Teraz już jest ok. <laughs> Teraz już jest ok. Ok, dobra, robimy tak, robimy tak. I teraz robimy, e, robimy tak. Robimy tak. Tego jeszcze trzymamy i, i spokojnie. Mamy bardzo dużo życia. E, jakoś się nie przejmuję zbytnio. Może gram trochę za wolno, e, ale, ale no zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Ale Boże, ludzie, spójrzcie, ile mamy armoru. To jest po prostu wow. Wow, po prostu. O! Nie może stradować cały czas. Oh man, that's crazy. Okej, mamy tonę obrażeń. Uuu, hu, hu, Grim Patron. A, czemu nie? Weźmiemy sobie jednego. I do, dodamy jeszcze mu obrażeń swoją drogą temu. Niestety on zginie w następnej turze, ale nie mogę, przepa-, y, wiecie, tutaj, e, zaprzepaścić czternastu obrażeń. To jest, to jest zdecydowanie zbyt dużo. E, dostaniemy oczywiście kolejnego Grim Patrona. Właściwie dwóch. Dwóch. Także, także super. Corehound, już nas to nie obchodzi. Może stradować, nie ma problemu. Już mamy obrażenia krytyczne. Jak widzicie, skończyliśmy z taką ilością armora, że aż po prostu głowa mała. E, także spoko, boss łatwy z tym deckiem. Mm, nawet e, pewnie on ma troszeczkę gorsze karty niż, niż normalnie. Szkoda, że tego Axefingera w ogóle w tym wyzwaniu nie, nie zostaliśmy, no bo jednak to wyzwanie, wiecie, no ma, ma polegać na tym, że jednak tą kartę jakoś widzimy jej zastosowanie, a jednak no, no tak nie było. Zresztą w Magu też tak nie było. No ale tutaj w Magu te Unstable Portale były po prostu the best. E, dobra, Thrall kontra Baron Geddon. Baron Geddon ma te, mm, to, że zadaje wszystkim obrażenia. Z tego co pamiętam, ten Hero Power, no bo tak też jest idea tej karty też w grze. Deal two damage, unlock overloaded mana crystals. E, szczerze mówiąc, jakoś nie chwytam tej karty, to znaczy mm, nie uważam, że jest jakaś bardzo dobra, bo te overloady, no mm, w sumie, żeby stracić te overloady, musicie i tak zapłacić dwa many, czyli jak na przykład macie overload dwa, dwa kryształy, no to musicie zużyć dwa many, żeby je odblokować, no i przy okazji dostajecie dwa obrażeń, czyli tak naprawdę e, zamiast tych zablokowanych kryształów macie dwa obrażenia, tak? I musicie stracić dwie karty w talii. Jakoś mnie to tak nie, nie kręci, szczerze mówiąc.
Nie widzę jakoś tak, e, e, że tak powiem, żeby ta karta miała być jakoś bardzo dobra, ale no przekonamy się zresztą może w, z przyszłymi dodatkami, nie wiadomo jakie karty jeszcze dojdą. E, w przyszłych dodatkach może to wszystko zmienić, także tutaj nie ma co na razie gadać. Ten deck, ja się mogę założyć właśnie, już widzę, że ten będzie de-, deck nastawiony całkowicie na overload. No na razie Lava Shock od, e, wywalam, no bo na razie tego overloada tyle chyba mieć nie będę. Swoją drogą właśnie ta nowa karta w ogóle jej, mm, e, nie miałem jeszcze z nią styczności, szczerze mówiąc, poza bossami. Ty, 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 ty. Okej, on już zadaje sobie obrażenia. O! Aha, dobra, on ma taki hero power. Okej, no niestety nie mieliśmy nic, co byśmy mogli zagrać, także no... W swojej turze nawet może byśmy, będziemy musieli zagrać Lightning Storm. I to będzie bardzo przykre, bo on na razie nic nie... Wow. O, uratował nas ten Unbound Elemental. E, tutaj szaman, nie, szczerze mówiąc, kiepsko mi się wydaje, jeśli chodzi o tego bossa. To nie jest dobry wybór, szczerze mówiąc, tak uważam. Mm. Dobra, zagramy to. Podbufujemy tego. E, pójdźmy w twarz. E, teraz mamy wszystkie kryształy zużyte, także nie mamy się co przejmować. Uuu. U, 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 u. Na heroiku swoją drogą ten boss też był mega wkurzający. E, dobra, nie mam, nie możemy w żaden sposób go zabić, także jedyne co możemy zrobić to zagrać to. Zabić to, żeby mieć spokój. Zabić to, żeby mieć spokój. I zagramy sobie totem. Na następnej turze możemy zagrać to. E, nie przy... O kurde, o fuck! O nie, zapomniałem, że to zadaje wszystkim obrażenia. O shit, pomyliło mi się. God damn it, z czym ja to pomyliłem? O fuck. Ale mistake! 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 Ale popełniłem totalny fail po prostu. O Jezu. Przyznam szczerze, że jak ja bym sam, sam to oglądał, e, jak, tak jak, w sensie jak wy mnie oglądacie, to jak ja bym sam to oglądał, to po prostu mi się załamał, co ten człowiek robi, nie? Po prostu masakra. O kurczę, no. Dobra, trudno, trudno. Nie ma co się tutaj orać. Trzeba iść do przodu. Zabijmy to, bo to jest zbyt denerwujące. A, a to się wytraduje, chyba że on jakoś to zabije w dziwny sposób, ale mam nadzieję, że nie. pięć dwa, ok. E, dobra, e, co tutaj robimy? To robimy... E, o, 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 dobra, robimy tak. Robimy tak i idziemy całkowicie w twarz. Zagrałem głównie to, żeby po prostu go podpakować, a nie po to, żeby... żeby... To zabicie tego pięć dwa też jest oczywiście fajne, ale to nie była jakby całkowita idea tego. No, on ma te Molten Gianty, to nie ma znaczenia. Nawet nie stradował, no tak, bo no, trudno, dobra. Co tu robimy? Możemy jeszcze go podpakować. Troszeczkę. Bam. Bam. I jest po wszystkim. Jest po wszystkim. Ah.
Lava Shock, e, to już widzieliśmy. Też nie mieliśmy okazji przetestować tej karty w challenge'u. E, dobra, wiem, że materiał jest krótki, ale szczerze mówiąc lubię takie krótkie materiały. Tak jak mówię, zawsze wolę mieć dwa krótkie materiały niż jeden długi. Tak więc e, widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie będzie dzień po, e, naj, maksymalnie dwa dni po, po tym jak e, po tym jak e, wstawię ten. Także widzimy się w kolejnym Class Challenge'u, a potem oczywiście w kolejnym skrzydle. E, no niestety, tak jak już wspominałem, ten miesiąc będzie praktycznie zawalony Hearthstone'em i mój kanał będzie od niego pękać. Trudno, ja uważam, że jest to całkiem fajne, e, gdyż po prostu grę bardzo lubię, chociaż mnie często irytuje. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!